Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Pawlinson dziewięćdziesiąt sześć, a to jest kolejny odcinek z serii Parkowanie samochodów gier przeglądarkowych. No i tak, jest to odcinek siódmy, znaczy nie odcinek siódmy, tylko gra siódma. Bo odcinek może to nie, może to jest wcześniejszy jakiś, dobra, nieważne. Tak trzeba nazywać się będzie tak jak gra, czyli Nauka jazdy siedem. No i tak, tu jak widzicie mamy no, sterowanie jak zwykle, czyli hamulec ręczny, no i sterowanie y, guzikami, znaczy tymi, no, strzałkami. No i tak, oczywiście opis tego wam może tu przedstawię, albo po prostu przeczytam. Więc tak, jeśli chodzi o opis tej gry, będziesz pobierał lekcję jazdy samochodem, rób co mówi egzaminator, a otrzymasz prawo jazdy. Zadbaj, by bezbłędnie zaparkować, inaczej instruktor się rozgniewa. Brzmi znajomo, nie? Bo to jest kontynuacja gry no, z nauki jazdy, Nauka jazdy cztery był, no, Nauce jazdy cztery również podobna to jest gra, tylko to jest inna gra, to nie jest ta sama, co może oczywiście trochę mylić, bo wygląda trochę podobnie, ale plansze są inne niż no, w czwórce, o ile się nie mylę. Tak czy owak jest ona nazwana jako Nauka jazdy siedem, tak więc no, nie kwestionujmy tego. No i tak, wiadomo, tutaj właśnie to piszę, jeśli coś tam, no, że trzeba parkować i jak, no, inaczej instruktor się rozgniewa i tak dalej. Dobra, to już tego nie będę chyba tłumaczył na bieżąco. No i tak, oczywiście w sześćdziesiąt sekund, czyli podobnie jak w poprzedniej części tej gry. Oczywiście chronologicznie właśnie występuje, no, jako siódma ta gra. A więc tak, trzeba oczywiście kliknąć Enter. Oczywiście upewnię się, że na pewno gra jest włączona. Dobra, jest. No to klikamy Enter i zaczynamy. I mamy sześćdziesiąt sekund na zaparkowanie. Oczywiście ja pewnie będę lamił. Ja już przejechałem pierwszy poziom i wiem, jak to działa. Trzeba zdążyć oczywiście w odpowiednim czasie zaparkować, w którym jest oczywiście przysłowie sześćdziesiąt minut. No i tak, za te drzewa jak wyjedziemy, to się nic nie stanie. Można sobie gdzieś daleko jechać i jakoś nie ma uszkodzeń. Dobra, i tak, jak się parkuje równolegle? Jedziemy tak. Oczywiście za blisko trochę tego samochodu jestem. Dobra, jeszcze trochę. Trochę za blisko. Powinienem większy odstęp od samochodu zrobić, ale dobra. Umówmy się, że to jest gra, więc w grze można. No trochę za szybko zacząłem kręcić, więc jeszcze raz. O, teraz jestem w dobrej odległości chyba. Pewnie nie zdążę nawet w minutę, ale ja wam dokładnie pokazuję, jak się parkuje. Więc mogę nie zdążyć, to jeżeli drugie podejście zrobimy. O. Najważniejsze to nie uderzyć. Jak uderzymy, to jest koniec gry. Dobra, umówmy się, że się zmieściłem. Nie zdążyłem w minutę niestety. Mamy game over. Jak uderzymy w pojazd, to też będzie game over. No to jeszcze raz w takim razie.
Teraz zrobię to nieco dynamiczniej. Ale nie aż tak. Przecież wiadomo jest, że parkuję. Dobra, nie będę się bawił w te, jak pięćdziesiąt razy mi nie wyjdzie, albo sto razy, no to wtedy zakończę odcinek. No chyba, że będzie zbyt długi. Ja chcę to w dziesięciu minutach mniej więcej zrobić, ale co jest najlepsze podczas nagrywania gier przeglądarkowych? Że mam wgląd na czas i widzę, ile dokładnie nagrywam odcinek. To jest idealne. No, pewnie i tak montaż zrobię, ale... Dobra, znów za blisko podjechałem. Ja po prostu nie jestem dobry z parkowania. Zwłaszcza gdy jest tak ciasno wszędzie. Jak tak można? Przecież... Oj. Spokojnie. Tu trzeba spokojnie to robić, ale presja czasowa niestety jest. W rzeczywistości by raczej na egzaminie nie było presji czasowej. Z tego co mi wiadomo. Bo raczej kierujący ma dużo czasu na zaparkowanie. Na egzaminie. Tak, oglądałem chyba tam, no, kanał taki jeden dotyczący egzaminów, no i tak z ciekawości oczywiście, nie żeby, yy, no, chociaż nie wiem, no ja na razie póki co widzicie, jak mi idzie, więc raczej bym się nie nadawał do jeżdżenia. Szlak. Ale jak grałem poza wizją, no, znaczy poza waszą wizją, no to wtedy mi się udało zaparkować. Tylko dlatego, że teraz patrzycie. Jak nie będziecie patrzeć, to może mi się uda. Zaparkowany. No i tak, udało mi się w końcu to przejść po paru minutach. Tego jeszcze nie przechodziłem, więc nie wiem, jak mi to pójdzie, ale o, o, muszę wyparkować stąd teraz. Widzicie, musimy tam jechać w tamtym kierunku. Teraz to już nie jest parkowanie, chociaż też jest parking tam. Teraz musimy prostopadle zaparkować, czyli z deszczu pod rynnę, że tak powiem. Mamy na to oczywiście... A i czas się oczywiście sumuje, jak widać, teraz to zauważyłem. A i mogę oczywiście za drzewa jechać ile chcę, tam nie ma granicy. Ale tu już jest, tu jest ściana, muszę się zmieścić przed ścianą. No tak, najlepszy sposób parkowania to oczywiście podjechać, kurczę, szlak, źle podjechałem. Tak, tak, dobra i tutaj zakręt. I chyba czas mi minął, bo nie wiem, co się stało właściwie, ale... A tam jest krawężnik. Schowam się w tym parku.
No, perfectly parked. Perfekcyjne zaparkowanie. Nie wiem, czyli one się chyba sumują, czyli to jest trochę niezbyt sprawiedliwe, bo sumuje się ogólny czas wraz z tym, więc to trochę... Czyli jak ten na dole dojdzie, to wtedy chyba. Powinno być, że ten na, ten na górze tylko, ale chyba ten dolny jest bardziej brany pod uwagę. Z tego co widzę, to jest trochę niezbyt fair, bo przez parkowanie dłuższe... No, ale udało się na szczęście, tak więc... Co to znaczy, że będę miał coraz mniej czasu? Gdzie ja jestem? Tu jestem.
A few moments later.
Ej, to było nie fair. Samochód mi się poślizgnął. No i tak, oczywiście gdy przejdziemy... Oczywiście gdy już uda nam się zaparkować i wyparkować, no to potem niestety trzeba zacząć wszystko od nowa, jak się czas skończy, więc to jest trochę denerwujące, więc ja, no jak mi się nie uda jeszcze kilkadziesiąt razy, no to ja po prostu rezygnuję. Zostawię to dla was. W opisie będzie link do gry, oczywiście wiadomo. Wymagany jest dodatek Adobe Flash. No i tam trzeba oczywiście czasami zezwolić, a czasami jest domyślnie zezwolony, ale dobra, ja mam, że muszę zezwolić wtyczce na uruchomienie, bo mam domyślnie wyłączoną. No i chcę coraz szybciej teraz to zrobić, bo widzę, z tego co widzę, to czas coraz mniejszy jest, on wcale nie zaczyna się od nowa, tylko dalej jest liczony, co jest trochę, no, nieprzemyślane chyba i to powoduje większy stres. No ale co w tym trudnego, przecież... Tak, oczywiście wyciszyłem nieco grę, żeby samochód nie był zbyt głośny, bo to chyba było w odcinku, że był bardzo głośny ten samochód, ale tym razem nie popełniłem tego błędu. No i oczywiście trzeba jeszcze y, korygować. Żeby... Tak, coś mi samo... A, no tak. Dlaczego ja nie używam ręcznego hamulca właściwie? Spacja to jest ręczny hamulec. O, potrafię w miejscu zatrzymać pojazd. Spokojnie, ten gość jest ubezpieczony. Problem tylko w tym, że za to się nie zdaje egzaminu. Spróbuję to zrobić tak. Teraz maksymalnie jak się da. O. No i powinienem już dostać, a muszę... O, udało się. dwadzieścia pięć sekund mi się udało tym razem zaparkować. Jak widzicie, czas liczy się dalej. To nie jest tak, że on się już skończy. Znaczy, że mam go więcej.
No, teraz dobrze. No i następny w takim razie poziom. Tak. O, aha, bo kałuża tu jest. A ja się dziwię, dlaczego mi samochód tak pociągło. No, przecież ja nawet nie zacząłem jeździć. Już nie, już tego nie lubię. No to w takim razie... Mm, głupia kałuża. Przez głupią kałużę zaczynać muszę od początku. Co to ja? Tu na szczęście jest normalna nawierzchnia, tak więc mogę szybko to zrobić. Dobra, mam ręczny. Aha! Dzięki ręcznemu hamulcowi udało mi się to opanować. No, na szczęście się udało. No niestety dłużej mi to zajęło przez to, ale teraz będę miał przez to mniej czasu tutaj. No właśnie, za duży stres. Mam ochotę na inną grę już z serii Nauka jazdy, więc bardzo blisko niebezpiecznie podjechałem. No i gotowe. Teraz mi nawet w krótszym czasie to zajęło, więc to jest najlepsze, więc ja tego nie będę wycinał. Ewentualnie wytnę te najgorsze momenty. Chociaż najgorsze też mogą być, żeby było ciekawe. Żeby nie było, żeby nie wyglądał jak jakiś mistrz wszystkich gier komputerowych. No to po prostu błędy też popełniam. Jak każdy. Zwłaszcza, że tutaj jeszcze jest czas ograniczony, a w praktyce oczywiście czas nie jest zazwyczaj chyba ograniczany. Znaczy taki ograniczony. Nie wiem, mam nadzieję, że to jest... O, i to jest... Aha! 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 Spację będę spamował spacją. Aha! Ojej! Aha! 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 O nie! Minuta! Aha! Aha! O, a, mam więcej czasu, dobra. Bałem się, że ta minuta... Aha! Aha! O nie! O nie! Muszę wycofać. Aha! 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 Ha! Aha! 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 O, spokojnie, mam dużo czasu, dobra. Czyli ten wyżej czas jednak jest.
Haha! I tak się parkuje, jestem mistrzem parkowania, jak widać. Udało mi się w końcu, czyli jednak ten wyższy czas jest ważny. Nie ten, tylko ten. Jak ten dojdzie do minuty, to wtedy. Nie, musiałem źle przeczytać tego razie. Dobra, czyli no, możecie policzyć, ile razy, ile razy mówiłem haha. I napisać w komentarzach, żeby była jakaś aktywność pod filmem. No i łapka w górę również. Tak, przeszedłem egzamin. Co? Nie przeszedłem egzaminu? No cóż, przeszedłem trzy lekcje, więc chyba jest ukończone. Czyli to jest znowu jakaś okrojona wersja, niepełna wersja, tak więc wszystkiego się nie da przejść, jak widać. Znaczy inaczej, pewnie jest więcej lekcji, ale trzeba mieć jakąś pełną wersję. Pełna wersja jest pewnie gdzieś tutaj, ale ja tam nie wiem, ja tam... Ja przechodzę to, co mam, yy, no, na wyspie gier. Więc nie będę wchodził na inne strony, żeby zagrać w pełną wersję tego. Przeszedłem w stu procentach, jestem zadowolony. Jak widzieliście, ostatni poziom wyszedł mi nawet yy, bardzo cudownie. No i to by było na tyle. To jest idealne na zakończenie odcinka. Jak widzicie, cały czas spam- spamowałem hamulcem ręcznym, aby się nie poślizgnąć za bardzo. No i zaparkowałem. Tak, to jest bardzo dobry sposób na zaparkowanie samochodu. Trzymasz hamulec ręczny i jedziesz. No, udało się. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć, pa! No i pozdrawiam.